Przedmiot Geografia to immersyjny scenariusz umożliwiający uczniom eksplorację globalnych zabytków i cudów natury za pomocą filmów 360. Aby przenieść się w dowolne z proponowanych miejsc, podnieś odpowiadającą jej kulę. Narzędzie przekształca tradycyjne lekcje geografii w wirtualne wycieczki do odległych lub trudno dostępnych miejsc, rozbudzając ciekawość i pogłębiając zrozumienie świata. Aplikacja oferuje zwiedzenie takich miejsc jak obóz bazowy pod Everestem w Nepalu, Kościół Świętego Bartłomieja w Anglii, Sri Lanka, Arktyka. Rozglądaj się wokół siebie, aby doświadczyć surowego krajobrazu Himalajów, badać gotycką architekturę i oglądać ekstremalnie odmienne od siebie klimaty.